Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, też jestem zaskoczona, że dzisiaj znowu jest odcinek, ale nie mam kiedy go zrobić, więc maratonu ciąg dalszy. Dostałam kolejnego zajączka <laughs> i tym razem jest to konkret. Zajączek przykicał z samego Bytomia. Pewnie już wiecie, o kim mówię. Tak, mówię o najjaśniejszej gwieździe naszego zdrapkowego YouTube'a, czyli przesyłka od Make-upa Makeupowskiego. Bardzo Ci dziękuję, Michałku, za tą świetną przesyłkę. Jeszcze nie wiem, co jest w środku, ale już się bardzo cieszę. Jest mi bardzo, bardzo miło. I nie spodziewałam się takiej niespodzianki od Ciebie. <laughs> Nie spodziewałam się niespodzianki. No, bredzę konkretnie już dzisiaj. Ale bardzo dziękuję i co? Pewnie już nie możecie się doczekać, zobaczyć zawartości. No ja też. Więc sprawdzamy. Delikatnie najpierw natnę, żeby nic nie popsuć. Aha, i już widzę jakąś wielką zdrapkę. O matko. No Michał, po prostu przesadziłeś oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, no ale... A na razie nie wiem, co powiedzieć, więc po prostu pokazuję. Jajeczka. Happy Easter. No Boże. Dobra, tu pewnie jest karteczka. Radosnych świąt wielkanocnych. Piękna z kurczaczkami, uwielbiam kurczaczki. W środku oczywiście pisaneczka. Kolorowych pisanek w koszyku, prezentów od zajączka bez liku, dyngusa mokrego nastroju świątecznego życzy Michał z kanału Mejkap Mejkapowski. Bardzo dziękuję, naprawdę <laughs> jestem cała czerwona jak burak, bo to naprawdę mega paczka, nie spodziewałam się. No ja również życzę Tobie, Michale, pięknych, kolorowych świąt. Niech ten nastrój świąteczny trwa jak najdłużej. Aż się boję patrzeć, co jest dalej. Naprawdę. Patrzcie. Dwie zdrapki za dychę.
Bonus 7 i gorączka złota. Szczęśliwa dla make-upa. I wielka krzyżówka. I drapak make-upowski, wow. No, fantazjowałam o takim drapaku. <laughs> Jeszcze go nie mam, ale właśnie już teraz mam. No mega, dziękuję. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jest mi bardzo miło i oczywiście odwdzięczę się za tą piękną przesyłkę. Nie wiem, czym sobie zasłużyłam, ale to... Michał to jest taki, że ja sobie tak czasami myślę, ma tyle subskrypcji, taką świetną oglądalność, a i tak odpowiada na komentarze, komentuje innym filmiki takim szarakom <laughs> jak ja. No, po prostu anioł, anioł. Czyli dzisiaj mamy draping za 55 zł zafundowany przez Make-upa. A teraz przechodzimy do drapania. Standardowo, jak to u mnie, od najtańszej i przetestujemy ten drapak. Nie mam pojęcia, jak będzie mi nim szło. Dobra, <laughs> lecimy z pisanką numerek 9. Czy ja będę umiała się posłużyć tym drapakiem? Mamy koniczynkę, perłę. No, trzeba będzie potrenować, pouczyć się. I baranek. Tofi, mazurek i drzewo. No, mam wrażenie, że robię to nieudolnie. <laughs> Podkowa baba, drzewo, mazurek, drzewo i parasol. Biedronka, parasol i koniczyna. Koszyczek, baba i parasol. I na dole kapelusz, kwiat i mazurek, a w bonusie korona. Czyli tutaj pusto, ale to jest nieważne, nawet gdyby nic nie wpadło, to jest nieważne. To wszystko i tak, cokolwiek by tutaj nie wpadło, byłoby moim plusem. Szukamy monet w zdrapce gorączka złota albo garnców dających dwukrotność. A, można się szybko przyzwyczaić. Fajny drapak, ostry, łatwo schodzi. Więc bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. I lecimy. Słońce, prezent, naszyjnik, perfumy, zegar, kwiat, kufer, wiśnie, trofeum, Pierścionek, muszka, gwiazda, podkowa, korona i kłódka. No to w moich rękach gorączka złota traci moc. Kolejna zdrapka, bonus 7. Szukamy plików albo siódemek. Numerek czwarty. Mamy kwiat, perłę, klips, gwiazdę, koronę, plecak, kawa, słońce, podkowa, karta, piłka, biedronka, rower, zegar, awokado, wiśnie, no kilka ostatnich szans, chmury, ananas, diamenty i arbuz. Spokojnie, ta zdrapka też nie jest dla mnie zbyt szczęśliwa, więc to wszystko, co się tu wydarza, to jest standardzik. I jeszcze krzyżóweczka z numerem 6. Fajny numer w wielkich krzyżówkach, także jestem bardzo ciekawa, co tu się wydarzy. I zaczynamy. Zaczynamy od U oraz H. W bonusie są. I lecimy, ale fajnie się tym drapie, naprawdę. Super jest. U oraz H. Chyba tyle. Idaho, Hel, Druk, lusterko, Marduk. Boże. <laughs> Coraz dziwniejsze słowa. Albo ja jestem jakaś niedoedukowana i nie znam takich pojęć, albo no nie wiem, oni biorą je po prostu z encyklopedii. H i U. Nie widzę więcej, jak coś to potem nadrobię. Dalej mamy B oraz W. W jest w bonusie. B chyba nie. I tutaj jest jedno B, jedno W. I znowu nie widzę. Ale nieważne jak się zaczyna, tylko jak się kończy. A tutaj jeszcze się może wydarzyć wszystko.
Dobra. Te literki już trochę są. Chyba nie ma więcej. Mamy A oraz Y. No, jak jest A w krzyżówce, to ja jestem szczęśliwa. Pełna nadziei. Dobra. A oraz Y. No to drapiemy. Chyba będę musiała sobie ten drapaczek jakoś ozdobić. Przede wszystkim zakleić te lustereczka, bo tutaj się wszystko odbija. Ja tutaj się zaraz cała pokażę. <laughs> W tym lusterku. No. Okej. Co ja w ogóle drapię oprócz A? Y drapię. <laughs> Ale Y-ów dużo nie ma. I w Ewie, i w tabu. I chwilowo tyle. Jest G oraz M. O, to trzymamy kciuki za I. I drapiemy G, M. O, tu był Y. No widzicie. No po takich podarunkach to się ciężko skupić. Także wybaczcie mi, jeśli przegapiam. Jestem oszołomiona. <laughs> M, M. O, tu jeszcze A, G chyba pożałowali. S i D. No to teraz jeszcze za O trzymamy kciuki. S i D.
Dobra. Lecimy dalej. O, G było. Tak było. D i S. Mhm. No super. Z, I. <laughs> Popatrz, Michał, co ty zrobiłeś. Wysłałeś mi krzyżówkę z bonusem. Także no mówiłam, nieważne jak się zaczyna, ale jak się kończy, bo wpada wygrana w wielkiej krzyżówce od Michała. Bardzo, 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 bardzo się cieszę. No, bonus w tej krzyżówce to miałam chyba tylko raz i to zanim założyłam kanał. Wydaje mi się, że na kanale jak miałam wygrane to w słowach. No i raz miałam właśnie bonus z 30 i tyle. Także jest to mój drugi raz. Zobaczymy, czy jeszcze się coś tutaj poukłada. Dobra, lecimy dalej. C i P. No to było jeszcze I. Także widać, że krzyżówka jest od serca. Dobra. C i P mamy chyba. Mhm. I w portfelu. Z było. Tutaj też. Ok. Dobra, powiedzmy, że tyle. R i F. No i patrzymy, bo słów jeszcze żadnych chyba nie ma. O, no i mamy pierwsze właśnie tym sposobem rum. Ok. O, ok. I tutaj.
Jest sporo. A C. Jakoś, no nie, teraz było F. No widzicie. C było wcześniej. I mamy jeszcze L oraz N. I patrzymy, czy coś przybędzie. No i wydaje mi się, że zostajemy tutaj tylko z tym rumem. A tutaj jest impuls. To jest chyba pierwsze słowo tutaj. Okej, wydaje mi się, że <laughs> jest po jednym słowie. To jest nieważne, bo mamy bonus, ale to jest aż szokujące. Dlatego sobie szybko tylko sprawdzę. Wracam. No i faktycznie wygląda na to, że tutaj jest tylko impuls, natomiast tutaj był jeszcze Adam, ale to są dwa słowa. Także cała wygrana znajduje się w bonusie pod słowem Iga. Dobra, sprawdzamy, co tutaj się kryje. 30 zł. Powinno być CCC. Gdzieś na dole pewnie. I jest C, C. Także dzisiaj mamy 30 zł. Draping był za 55, ale mój wkład to 0, a te 30 zł to jest mój plusik od make-upa. No i mega prezencik, czekoladowe jajeczka i piękna świąteczna kartka. Dla Michała zostawiamy w komentarzach serca, drinki, <laughs> wszystko co najlepsze. No i naprawdę jeszcze raz Ci dziękuję, Michał. Sprawiłeś mi ogromną przyjemność tą przesyłką, tą niespodzianką. No a jeszcze ten drapak, którym naprawdę się świetnie drapie zdrapki. Na pewno często będę właśnie nim drapać. Ale super, super odcinek. <laughs> Bardzo mi się podobało. A tymczasem życzę Wam udanego popołudnia. No i zapraszam na kolejny odcinek znowu jutro. Także maraton trwa. Pa, pa, kochani.